Czy zastanawiałeś się kiedyś bądź zastanawiałaś, dlaczego woda szkodzi w ogóle elektronice? Z tego odcinka dowiesz się dlaczego i dlaczego czasami wody używa się w serwisie do czyszczenia komputerów po zalaniu. Zapraszam na kolejny odcinek Quick Tips. Na początku jednak zapraszam Was na kanał Komputronik T V do najnowszego odcinku warsztatu, w którym ja, Wojtek, Piotrek wraz z Nvidią przygotowujemy komputer, a właściwie obudowę z lat dziewięćdziesiątych do instalacji nowego R T X trzy tysiące osiemdziesiąt Ti. Szczegóły całej akcji znajdziecie oczywiście we właściwym filmie, do którego link w opisie filmu. A teraz lecimy, co z tą wodą jest nie tak. Po pierwsze musicie zdać sobie sprawę z tego, że nawet czysta chemicznie woda, czyli taka destylowana, ulega procesowi dysocjacji i rozpada się na jony, zarówno kationy H plus, jak i aniony O H minus. Więc z czysto chemicznego, fizycznego punktu widzenia nawet czysta chemicznie woda również w bardzo małym stopniu prąd przewodzi. No właśnie, z czysto chemicznego, fizycznego punktu, nie z naszego, jeżeli chodzi o elektronikę. Ta przewodność jest na tyle niska, że nie popełnię błędu, uznając w tym przypadku wodę za substancję taką czysto chemicznie nieprzewodzącą prądu. To właśnie rozpuszczone w wodzie substancje mineralne ubogacają ją również o wolne jony, zarówno dodatnie, jak i ujemne, które powodują, że woda staje się całkiem niezłym przewodnikiem. Sprawdźmy to. Pierwszy kubek to woda demineralizowana. To nie to samo, co woda destylowana. Drugi kubek Komputronika to woda przefiltrowana przez taki zwykły czajnik filtrujący. W szarku nie jest najprostsza kranowa, prosto z ujęcia na ulicy Promienistej, a jako taki hardcore kawa trzy w jednym, też oczywiście na bazie wody. To urządzenie to prosty konduktometr, które w P P M-ach pokaże nam mineralizację ogólną wody i będzie to już pewne odniesienie do przewodnictwa. Nie jest to urządzenie laboratoryjne, ale na potrzeby tego testu wystarczy. Zacznijmy od wody demineralizowanej. Jeszcze sobie tylko je włączę. Skala, dobra, ok. Jak widzimy, około pięciu P P M-ów. Teraz woda przefiltrowana. Przy okazji zobaczycie, jak skuteczne są te filtry. dwieście osiemdziesiąt cztery P P M, dokładnie tak. Woda z kranu czterysta sześćdziesiąt cztery P P M. Przy okazji widzicie, jaka jest zdolność filtracji tych filtrów. No i na koniec hardcore, czyli kawa trzy w jednym, ponad tysiąc P P M-ów. Czyli jeszcze dwukrotnie prawie, że wyższa niż zwykła woda kranowa. Sprawdźmy jeszcze za pomocą zwykłego multimetru ustawionego na ciągłość obwodu i jednocześnie pomiar diody, jakie będziemy mieli wskazania. Najpierw tak samo woda demineralizowana. Widzę, że nic nie widzę, <laughs> się nie dzieje nic. Dalej woda z czajniczka i tu już mamy jakieś wskazania. Bagietki nie są dotykane, jak dotknę, to mam oczywiście piszczenie. Dalej woda z kranu, no i na koniec kawa. Tu jak widzicie mamy już ewidentne wskazania, tylko woda tak naprawdę demineralizowana nie pokazała nam żadnych wartości, czyli tutaj w zasadzie żadnego przewodzenia nie było. No i na koniec testy z wykorzystaniem zasilacza serwisowego. Jak widzicie, napięcie, jak i prąd bardzo wysoko ustawione. Zacznijmy więc od wody demineralizowanej. Jeszcze tylko muszę go włączyć. Tutaj żaden prąd nie płynie. Woda z czajnika i tu już pojawia się, zobaczcie, dwie setne ampera. Jeszcze Wam za chwilę coś pokażę. Woda z kranu. Tu już mamy trzy setne ampera. Niewiele na granicy tak naprawdę błędu pomiarowego. No i kawa aż trzynaście setnych ampera. To są wartości tak naprawdę, jakie K B C pobiera. Na placu boju zostaje już tylko woda demineralizowana oraz z kranu, bo chciałbym Wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Zanurzam bagiety na początek w wodzie demineralizowanej i tu zwróćcie uwagę przede wszystkim na tą czarną bagietę, nie dzieje się totalnie nic. Natomiast w przypadku wody, czy to z czajnika, czy również z kranu, od razu widzicie unoszące się bąbelki, jak nic zaczyna się proces hydrolizy. W pierwszym momencie, kiedy dochodzi do zalania komputera, do zalania elektroniki, za jego uszkodzenie, jeżeli do takiego dojdzie, dochodzi właśnie to przewodnictwo spowodowane rozpuszczonymi substancjami mineralnymi, a wraz z nimi wolnymi jonami. Jednak jeżeli do uszkodzenia nie dojdzie, to po wysuszeniu wciąż na płycie głównej zostają substancje mineralne, które wchodzą w reakcję chemiczną razem ze spoiwem lutowniczym i doprowadzają po jakimś czasie, niekoniecznie od razu, do ich tak naprawdę niemalże nieraz całkowitego utlenienia. I nieraz widzimy układy w komputerach po zalaniu, gdzie w zasadzie nie ma żadnego wyprowadzenia przy na przykład jakimś kondensatorze, bo to zostało, jak to się określa, obiegowo zjedzone. Czysta chemicznie woda, czy to demineralizowana, czy destylowana, jak wspomniałem wcześniej, jest używana również do czyszczenia elektroniki po zalaniu, ponieważ jest ona bardzo dobrym rozpuszczalnikiem i jest w stanie usunąć wiele substancji, na przykład właśnie taką kawę, która się zalała, wyschnęła potem już nam na płycie, można bardzo ładnie wyczyścić tylko i wyłącznie za pomocą samej wody. Natomiast żeby pozbyć się jakichkolwiek jeszcze resztek substancji mineralnych, które mogły mimo wszystko jednak z tej wody się gdzieś tam wytrącić, osadzić, to potem taką płytę ostatecznie przepłukuje się w izopropanolu, alkoholu, który nam całkowicie ładnie tą płytkę tak na glans wyczyści. Moi drodzy, ode mnie to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia komentarza, kciuka w górę, subskrypcji. Ode mnie na tyle. Cześć, hej, trzymajcie się.